dwudziestego piątego kwietnia, piątek i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Kochani, tydzień oktawy już powoli dobiega nam końca, ale mimo to wiemy, że Ewangelie wcale nie gasną. Radość uczniów ze spotkania z Jezusem cały czas taka sama. Nic się nie zmienia, z każdym spotkaniem niesamowicie się radują. Pod koniec Ewangelii dowiadujemy się, że jest to już trzecie spotkanie Jezusa z, z uczniami. Jest to niesamowite, że w tym czasie po zmartwychwstaniu Jezus ukazuje się uczniom. Chce na nowo wzbudzić w nich nadzieję, na nowo posilić ich tą swoją miłością i dobrocią. I co możemy z tej dzisiejszej Ewangelii wziąć dla nas? Mamy niesamowite spotkanie Jezusa z uczniami nad jeziorem. Wiem, że symbolika ryb, symbolika jeziora w Piśmie Świętym, w Ewangeliach pojawia się często. Wiemy też, znamy sytuację, gdy Jezus kazał uczniom łowić ryby i tak było, były jedne z pierwszych powołań apostołów. Gdy nie złowili nic, Jezus kazał im załowić i nagle były pełne sieci nad jeziorem Genezaret. I dzisiaj sytuacja jakby podobna. Uczniowie, a dokładnie najpierw Piotr mówi, że wypływa na jezioro, żeby złowić parę ryb, reszta idzie z nim i tej nocy nic nie złowili. Po całej nocy łowienia wracają z pustymi siećmi, z pustymi sieciami i wtedy jeszcze nie wiedzieli, że to Jezus. Pewien człowiek nad jeziorem pyta ich, czy mają coś zjeść. Oni mówią, że nie. Um, I się pyta, czy coś złowili tej nocy. Mówią, że nie, nic nie mają. Więc każe im zarzucić sieci. Co robią apostołowie? Apostołowie zarzucają sieci i wtedy są e, sieci pełne ryb. Wtedy, do, wtedy ogarniają, że Jezus to jest, że to jest Jezus, ten człowiek na brzegu. I kochani, co z tej Ewangelii dla nas? Gdy tak sobie ją czytałam, to przyszła mi taka myśl, że właśnie czasem w naszym życiu tak jest. Jesteśmy takimi apostołami po całej nocy zmęczonej, w której nam nic nie wychodzi. Oni łowili całą noc. Byli pewnie niezwykle zmęczeni, bo nic im nie wyszło, więc jaka to motywacja wracać z radością na, na ustach, kiedy dajesz z siebie wszystko i po całej nocy trudu nic ci nie wychodzi. I w naszym życiu czasem też tak jest. Trudzimy się, robimy wiele rzeczy, staramy się coś osiągnąć, a wszystko idzie jakby nie po tej myśli. Wszystko jakby idzie odwrotnie, nic nam z tego nie wychodzi. Wracamy z takimi pustymi sieciami, z takim złym humorem, nie wiemy co zrobić. I Jezus przyszedł i powiedział im: zarzućcie sieci. No, ja się zastanawiam, co było w ich sercach, że oni to zrobili. Zmęczeni po całej nocy postanowili zaufać jakiemuś pierwszemu lepszemu człowiekowi. Wtedy jeszcze nie wiedzieli, że to Jezus. I robią to. I przynosi to niesamowity owoc. Sieci są pełne. I kochani, tak właśnie też jest w naszym życiu, że kiedy przychodzi taki czas bez połowu, czas trudny, kiedy nie ma co zbierać, a wręcz przeciwnie, dostajemy um, rzeczy, których nie chcieliśmy, nie wychodzi nam nic, jesteśmy sfrustrowani, jesteśmy źli, szukamy winnych. Przychodzi moment, w którym trzeba zaufać Jezusowi, trzeba Mu to oddać, trzeba zarzucić sieć jeszcze raz, ale z zaufaniem, z wysłuchaniem Jego polecenia, które konkretnie kieruje do mnie przez Słowo. I gdy tak się stanie, sieci będą pełne. Moje życie na nowo zanurzy się łaską nadziei, miłości Bożej, bo to nigdy się nie kończy. Jezus nigdy nie, nas nie zostawia. To jest taki przyjaciel, na którego widok właśnie tak jak święty Piotr, wskakujemy w jezioro, nieważne jak to było daleko, płyniemy i mega się cieszymy. I życzę nam, żebyśmy chcieli właśnie z taką radością, żebyś chciał wskoczyć, zaufać i zaczerpnąć tej Bożej łaski, żeby właśnie tam, gdzie jest ciemność, tam, gdzie nic nie wychodzi, zarzucić sieć jeszcze raz, ale z Jezusem i wtedy na pewno będzie pełno zbiorów. Czego życzę Wam i sobie. Życzę Wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.